Na spotkaniu takim autorskim podeszła do mnie pani. Akurat w książce Zło na końcu jedna z bohaterek pod prysznicem odkrywa, że ma guzka piersi. No i dla niej to jest bardzo trudne przeżycie i wie, że będzie musiała zrobić badania no i że prawdopodobnie jest chora. Ja tego nie pisałam z żadnym konkretnym celem. Po prostu chciałam też wprowadzić taki element trudny, zaskakujący i taki, wiesz, żeby też pokazać to zmaganie z normalnym życiem, bo przecież wielu z nas choruje na różne choroby. Zresztą bardzo wiele kobiet mi powiedziało: pani Kasiu, super, że pani to napisała, bo ja zapominam się badać. Ja zapominam o tym samobadaniu piersi. Ja nie pamiętam, kiedy ja już byłam na USG piersi. I to było super, ale wiesz co, podeszła i znowu mam takie, wiesz, ciarki. Dobrze, że mam długi rękaw dzisiaj. <laughs> Podeszła do mnie pani i mówi: wie pani co, ja pani coś powiem. Ja, jak pani mi powiedziała, znaczy jak przeczytałam właśnie o tej bohaterce, która wykryła tego guzka i poszła na badanie, tak sobie pomyślałam, kurczę, chyba z 10 lat nie byłam. I wie pani, ja poszłam na to badanie i powiem pani, że ja jestem w takiej sytuacji jak ta bohaterka. Mocne, bardzo mocne, ale ta pani powiedziała mi to z taką wdzięcznością, nawet dla, wiesz, dla tego, co się wydarzyło. Ja nie mówię, że do mnie, tylko dla tego, co się wydarzyło, bo ona wie, że to jest taki wczesny etap, że najprawdopodobniej wszystko będzie dobrze.